T V dwadzieścia cztery Reporter Sky, proszę Państwa. Okazało się, że jest jeszcze jedna tajemnica, o której prawie z-, za-, z-, zupełnie zapomnieliśmy. Specjalnego gościa targów i tego, co, co będzie prezentował, bo targi się charakteryzują tym, od wahadełka do gwiazd, że od czasu do czasu pojawia się coś nowego, coś, czego nie ma gdzie indziej. I właśnie Moniko, Monika Dymecka nam to objaśni, w czym tkwi ten sekret.
Pan redaktor mnie zbeształ, że nie powiedziałam o najważniejszej rzeczy, o y, preparatach z arganu. Proszę Państwa, to jest taki niezwykły krzew, który rośnie, arganowe drzewa rosną tylko w Maroku. Znają je Państwo na pewno ze swoich podróży. To jest jedyne drzewo, takie są bardzo czasem śmieszne zdjęcia, na którym na tych drzewa skaczą kozy i jedzą właśnie takie małe pesteczki, można tak to powiedzieć, takie ala między mirabelką a, a oliwką zielono-żółte owoce. I z nich jest wytłaczany olej arganowy. Ten olej arganowy, proszę Państwa, to jest coś tak jak rosyjskie oblepichowe masło, czyli taki, można powiedzieć, olej uniwersalny, ale przede wszystkim służący wszystkim kobietom na wschodzie na, do pielęgnacji skóry i włosów. Zabiegi, na, zabiegi przy pomocy tego oleju arganowego, ale również szamponów, okładów, maseczek są niezwykle pożyteczne dla skóry, ale poza tym takie unikalne. W Polsce, prawdę mówiąc, jest to dopiero początek y, historii arganu. Dopiero powstają firmy, które importują ten argan do Polski. My będziemy mieli też taką firmę, która y, będzie sprzedawała te produkty. Argan jest nazywany złotem Maroka. I rzeczywiście jest to produkt, który można uznać za złoty, dlatego że przynosi niesamowite bogactwo dla człowieka w sensie nie tyle materialnym, co właśnie zdrowia. Olej arganowy służy również masażom, włosom, wszystkim paznokciom, więc wzmacnia to wszystko. Bardzo niesamowity rzeczywiście preparat i, war, i warto go stosować. Ale również są inne preparaty. Jak mówiłam Państwu już o zielonej glince, ale są również właśnie tak zwane oblepichowe masło, czyli olej z rokitnika. To, co mieliśmy w Afryce, w Maroku, bo to dotyczy tylko Maroka, jest właśnie olej arganowy, to na Syberii z kolei daleko i na Kaukazie wytłacza się z maleńkich ziarenek, które są w rokitniku, a rokitnik, oblepichowe masło, to jest po prostu po polsku rokitnik, który rośnie szczególnie na wydmach nad morzem, prawda? On kocha takie wiatry i, i taką właśnie glebę.
I też jest niesamowicie uzdrawiający. Czasem można spotkać na rynkach sok, który panie robią z tego rokitnika, bo przemysłowo bardzo rzadko go się spotyka. Natomiast Rosjanie jako jedyny naród taki bardzo cierpliwy wytłacza z tych pestek właśnie maleńkich, niecałych milimetrowych właśnie olej rokitnikowy. I prawdziwy olej rokitnikowy leczy wszystkie wrzody, wszystkie stany zapalne. Można go i do środka <laughs> popijać i wtedy na przykład znikają nam wrzody dwunastnicy. Bardzo często nie wszystkie sprawy, nawet olbrzymią poprawę niesie onkologiczne, dlatego że w rokitniku, w jednej łyżeczce rokitnika, oleju z rokitnika jest tyle C, co w czterech kilogramach cytryn. A więc zachęcam Państwa do nas, proszę przychodzić, kupować, wypijać sobie taką jedną buteleczkę, oczywiście po łyżeczce dziennie przed, przed zimą i nie będą Państwo ani przeziębieni, ani żadne anginy nam nie grożą i po prostu będziemy cieszyć się życiem.
T V dwadzieścia cztery, Reporter Sky, pani Monika Dymecka zaprasza na targi.
Zapraszam serdecznie na swoje targi.
Przyjdźcie Państwo po swoją tajemnicę, tajemnicę szczęścia, zdrowia i nie tylko.